W dzisiejszym odcinku chciałabym poruszyć temat, który może Wam się wydawać nieco nietypowy i nie do końca związany ze zdrowiem, ale zastanawiając się nad tym, jeżeli zaniedbamy kwestię, którą będziemy dzisiaj omawiać, możemy to zdrowie w bardzo prosty i zarazem poważny sposób stracić. Zapraszam Was do oglądania. Moim gościem jest Kuba Bielak, ekspert w dziedzinie bezpiecznej jazdy samochodem. Z tą bezpieczną jazdą samochodem to jest pewien problem, ponieważ bardzo często to bezpieczeństwo na drodze nie zależy od nas, ale czy jest coś, co możemy zrobić, aby je zwiększyć?
Pewnie trzeba inwestować w siebie, w ogóle zdrowie nasze i aktywny, zdrowy styl, styl życia to jest pewnego rodzaju forma inwestowania w siebie, tak? I tak samo z bezpieczeństwem. Problem w tym, że my mamy podejście do jazdy samochodem takie, że zdajemy na prawo jazdy, tam dostajemy dokumenty i dalej już raczej nam się nie chce albo uważamy, że już wszystko umiemy. Natomiast motoryzacja w ogóle jest dziedziną na tyle dynamicznie rozwijającą się, porównywalną właśnie chyba no, jedynie z informatyką, że trzeba być stale na bieżąco. Zmieniają się samochody, zmieniają się drogi, zmieniają się przyzwyczajenia, warunki, w których jeździmy. Trzeba być cały czas na bieżąco, a więc trzeba się uczyć.
A czego możemy się nauczyć na takim szkoleniu? Jakie umiejętności nabyć?
Przede wszystkim e, prawidłowej techniki jazdy, która e, jest strasznie szeroką dziedziną, bo my na kursach nauki jazdy uczymy się no, obsługiwać samochód i gdzieś tam poruszać w przepisowych warunkach. Tutaj mm, różnica jest taka, że na kursie nauki jazdy uczę się, że jeżeli skręcę kierownicą w lewo, to samochód pojedzie w lewo. A tutaj dowiadujemy się, że są warunki takie, że jeżeli skręcę w lewo, to niekoniecznie pojadę w lewo, tylko mogę wpaść w poślizg. Co to jest poślizg? Jak hamować? Jak wychodzić z tych poślizgów? Jak sobie radzić? I przede wszystkim, jak nie doprowadzać do sytuacji, która grozi poślizgiem.
Mam jeszcze pytanie o kontrolowanie stanu technicznego samochodu. Jak często powinniśmy to robić i czy możemy też coś kontrolować samodzielnie, nie, nie poprzez wizytę u mechanika?
Na nas spoczywa odpowiedzialność za stan techniczny naszego pojazdu. Ja muszę wiedzieć, czym jadę. Tylko troszeczkę zrzucamy tą odpowiedzialność na tak zwany przegląd okresowy. Jeżeli jest stempelek, że samochód jest dopuszczony, to już nas to jakby zwalnia z odpowiedzialności.
Na rok.
Tak, dokładnie. Przede wszystkim należy słuchać swojego samochodu. To jest bardzo ważne, dlatego że trudno jest co rano tam zaglądać pod tą maskę, sprawdzać wszystko i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli słuchamy swojego pojazdu, to każdy nowy dźwięk w pojeździe jest zapowiedzią awarii. Jakieś nowe stukanie, skrzypienie, tego typu rzeczy.
wymagają ingerencji nas lub mechanika, jeżeli się na tym nie znamy. I wtedy należy to sprawdzić. Poza tym rzeczy związane z eksploatacją, wycieraczki, które należałoby zmieniać no, mniej więcej raz w roku. Ja polecam zawsze w okresie jesienno-zimowym, bo wtedy te wycieraczki najczęściej pracują. Opony, to jest szalenie ważna rzecz, czyli stan bieżnika, to czy yy, mamy zimówki, czy nie, jeżeli chodzi o sezonowość, yy, zmiana tych opon yy, i przede wszystkim ciśnienie, rzecz, która jest bardzo bagatelizowana. Przede wszystkim no, ludzie yy, sprawdzają ciśnienie yy, też dwa razy do roku, jak zmieniają z zimówek na lato i z lata na zimówki, albo jeżeli jest jakaś awaria i wtedy tam sobie te ciśnienie sprawdzamy. Ciśnienie należałoby sprawdzać szczególnie w Polsce, bo to jest specyficzny kraj, który wahania temperatury w okresach przejściowych, jesień i wiosna, sprzyjają ucieczce ciśnienia z opon. I wtedy bezwzględnie co dwa tygodnie to by było tak no, optymalnie, żeby można było sprawdzać. Co drugie tankowanie, jeżeli jesteśmy na stacji benzynowej, sprawdzić ciśnienie, bo ciśnienie to jest bezpieczeństwo, komfort, e, przyczepność, e, te wszystkie rzeczy, no, o które powinniśmy dbać, jadąc samochodem.
Jestem pewna, że mało kto tak często sprawdza. <laughs> Okej, teraz jest taka pora roku, kiedy wielu kierowcom wydaje się, że jest bezpieczniej, a statystyki temu przeczą. Na co powinniśmy zwracać szczególną uwagę wiosną i latem?
Lato to jest rzeczywiście na całym świecie, jeżeli chodzi o ten taki umiarkowany klimat, okres obfitujący w największą ilość wypadków, dlatego że nasza świadomość podpowiada nam, że jest ciepło, sucho, przyczepnie i wtedy nie można wpaść w poślizg. Nic bardziej mylnego. Masę rzeczy związanych z tą ładną pogodą ciągnie nas w pewnego rodzaju pułapki. To jest chociażby słońce, które nas oślepia. To jest yy, wyższa prędkość, dlatego że podświadomie my myślimy, że jest bardziej przyczepnie i przesuwamy barierę ryzyka wyżej. Poza tym wszyscy jeżdżą e, szybciej. Jesteśmy, nawet jeżeli ja nie chcę jechać szybko, to poddaję się takiemu łowczemu pędowi, że wszyscy jeżdżą szybciej, więc ja też muszę jechać szybciej. Czy potrafię, czy nie potrafię. Kolejna sprawa to jest jakby przepustowość drogi, która jest określona na danym odcinku. Jeżeli e, mamy deszcz, jakieś opady, to na tym samym odcinku drogi jest radykalnie mniej użytkowników. Przede wszystkim użytkowników tych niechronionych, rowerzystów, pieszych, motocyklistów. E, jeżeli jest ładna pogoda, to na tej drodze jest wszystko, łącznie ze zwierzętami hodowlanymi, dzikimi i tak dalej, i tak dalej. Więc w danym yy, jakimś odcinku, który ma tą przepustowość, sytuacja się zmienia tak, że w ładną pogodę jest więcej zagrożeń, a wszyscy jeżdżą szybciej. Więc potencjał zaistnienia jakiejś ryzykownej sytuacji jest bardzo duży.
Może jakieś rady dla rowerzystów?
Rady dla rowerzystów. Przede wszystkim yy, poznać przepisy, które się zmieniły. Niestety te przepisy się zmieniły na korzyść rowerzystów, ale nie każdy rowerzysta, a na pewno nie każdy kierowca samochodu osobowego czy jakiegokolwiek innego pojazdu też yy, zdaje sobie sprawę, jak te przepisy się zmieniły. Musimy mieć świadomość tego, że tymi pojazdami to nie pojazdy jeżdżą, to jeżdżą ludzie, a ludzie mogą się pomylić, zagapić, upić, zasnąć, masę różnych rzeczy zrobić. Więc taka, ten okres przejściowy, który w tej chwili jest związany z tymi nowymi przepisami, powinien obfitować rzeczywiście w taką żelazną zasadę ograniczonej, ograniczonego zaufania na drodze.
Dobrze, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
W dzisiejszym odcinku zajmiemy się nieco inną aktywnością fizyczną. Zaczął się taki czas w roku, kiedy spędzamy znacznie więcej czasu na zewnątrz, na spacerach, na grillowaniu ze znajomymi, na piknikach i chciałabym Was zachęcić, aby spędzać ten czas możliwie jak najbardziej aktywnie. W tym celu udałam się do Decathlonu, aby sprawdzić, jakie mają tutaj w sklepach sportowych gadżety, które mogą pomóc spędzać czas na zewnątrz w sposób aktywny. Zapraszam Was na małą wycieczkę po sklepie.
To show, to give, let out, I want to sing and shout, take a look and see a beautiful morning that turns into a beautiful evening, and together make a beautiful life. And if you wanna see, then come along with me, that's right. And if you want a good tomorrow, it's pretty simple, gotta find a light to follow. And if you do, you have a future real bright. And it's a combination.
Zacznijmy od mojej chyba ulubionej półki w Decathlonie, a mianowicie od sportów rakietowych, które osobiście uwielbiam. Od drugiego odcinka Zdrowomanii jestem wielką fanką squasha, natomiast teraz wiosną i latem ze sportami rakietowymi można przenieść się na zewnątrz. I tutaj mamy po prostu milion różnych możliwości. Jedną z najpopularniejszych takich aktywności jest badminton, który ja osobiście bardzo lubię, ale nie zawsze można w niego grać, ponieważ kiedy wieje wiatr, jest to raczej niemożliwe. I tutaj z pomocą przychodzą nam inne rodzaje rakietek, na przykład tenis plażowy, który ma taką nieco cięższą piłeczkę i drewniane rakietki. I tutaj można grać nawet kiedy wieje wiatr. Testowałam <laughs> w weekend majowy i naprawdę to działa, więc to Wam jak najbardziej polecam. A jeżeli nie macie partnera do gry, to istnieją też takie zestawy do gry samodzielnej. Tutaj chyba nalewa się wodę, nie wiem dokładnie, ale z tego co kojarzę, można w jakiś sposób to unieruchomić i odbijać sobie, ta piłka jest na gumce. Tak więc tutaj jest naprawdę bardzo wiele możliwości na tej półce, na tej szafie z, ze sportami rakietowymi i zachęcam Was, aby sprawdzić, co się tu kryje. Można w takie gry grać również większą grupą osób, kiedy macie więcej rakietek. One nie są drogie, więc myślę, że jest to całkiem fajna aktywność nawet dla całej rodziny. Jeszcze jeśli chodzi o badmintona, to polecam Wam również takie zestawy. Jeśli lubicie grać przez siatkę, czyli tak jakby bardziej profesjonalnie, to istnieją takie zestawy, w których macie i siatkę, i taką podstawkę, z której można je wystawić. Tutaj są też dwie rakietki i lotki, i taki zestaw dla dwóch osób jest zupełnie wystarczający, aby sobie pograć. Tak więc dla wielkich fanów badmintona również polecam takie rozwiązanie.
Warto zwrócić też uwagę na taką grę zręcznościową, precyzyjną, jak gra w bule. Co prawda nie zmęczycie się przy tym za bardzo, ale jest to fajny sposób, fajna alternatywa do ciągłego siedzenia przy grillu. Również można pograć większą ilością osób i zaktywizować całą rodzinę. Przejdźmy do gadżetów latających, takich jak Ringo, frisbee czy bumerang, czy nawet latawce. Jest to forma aktywności fizycznej dla całej rodziny i trzeba na to zwrócić uwagę, że jest ona dosyć niedroga, ponieważ zazwyczaj kupujemy jeden przedmiot, a bawią się nim wszyscy. I tutaj chciałabym pokazać Wam bumerang i frisbee w wersji soft. Ja osobiście nie wiedziałam, że takie istnieją, a jest to bardzo fajne rozwiązanie dla osób, które grają na przykład z dziećmi i obawiają się, aby ten plastik gdzieś tam ich nie uderzył. Takie frisbee wykonane z pianki jest miękkie i na pewno nikogo nie uszkodzi. Na pewno jest to fajne rozwiązanie dla początkujących. Jeżeli lubicie grać w siatkówkę i latem spędzacie całkiem sporo czasu na plaży, zachęcam Was do zapoznania się z zestawami do siatkówki plażowej, które możecie wykorzystywać samodzielnie. Jest to dobre rozwiązanie dla osób, które grają w siatkówkę często, w większej grupie znajomych i tak jak mówię, które często mają dostęp do plaży. Ostatnia moja propozycja jest tak trochę z przymrużeniem oka, ale też nie do końca, bo dlaczego by nie powrócić do dzieciństwa? Czy w ogóle teraz dzieci jeszcze skaczą w gumę? Ja przyznam, że nie widziałam takiego widoku od bardzo dawna, więc dajcie znać w komentarzach, czy widzicie jeszcze takie rzeczy u siebie na osiedlach. Guma do skakania jest bardzo tania, więc nie ryzykujecie zbyt wiele, jeśli ją kupicie i okaże się, że nikt nie chce się w to bawić, ale myślę, że jest to fajna forma sprawdzenia się, czy jeszcze jesteśmy w stanie wykonywać te, te różne akrobacje, jakieś, pamiętam, było jakieś oplątywanie się tą gumą, wyskakiwanie z niej. No, uważam, że jest to fajna rzecz i można tego teraz latem spróbować. Zachęcam więc do odwiedzenia działu dziecięcego, tu też można znaleźć całkiem fajne perełki. To wszystko na dziś. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli odcinek Wam się podobał, pamiętajcie o kciukach w górę i o subskrypcji, do której bardzo serdecznie zapraszam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Za tydzień przepis. A nie było tego? Nie wiem, pierwsze albo drugie może będzie, nie wiem. Nie, pierwsze było z tymi mini zakupami. Nie, no to jest, jest masakra.
Powiedz, co masz widzom do powiedzenia. Wywal.
<clears throat> No mówię, tylko ciągle użyję jakiegoś złego określenia, rozumiem.